Szanowni koledzy i koleżanki, pracownicy lubelskiego węgla Bogdanka oraz nasi przyjaciele. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia my jako zarząd życzymy Państwu zdrowych, spokojnych, rodzinnych, wesołych świąt, a także życzymy pomyślności i samych sukcesów zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym w tym nowym, zbliżającym się roku. Szczęść Boże!
Pragnę złożyć serdeczne życzenia z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia dla Was i dla Waszych rodzin. Życzę wszystkiego najlepszego i dużo sukcesów w nadchodzącym roku 2024. Szczęść Boże!
Życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz zdrowia, pomyślności i sukcesów w nowym roku. Szczęść Boże!
Drogie koleżanki i drodzy koledzy, przyjmijcie proszę z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, radości i spokoju rodzinnego. I tak jak przed ponad 2000 laty narodziny Dzieciątka Jezus przyniosły światu radość i nadzieję, to niech ta radość i nadzieja stanie się również waszym i waszych rodzin udziałem zarówno w tym okresie świątecznym, jak i w nadchodzącym 2024 roku. Szczęść Boże!